Będziemy pokazywać Wam wykończenie bramy przesuwanej, czy też przesuwnej. To jest brama, którą zrobiliśmy jako pierwszą, 20 lat temu dokładnie. Wykończana była do ogrodzenia, miała pasować do stylu ogrodzenia, do stylu country wiejskiego. Tak jak widzicie tutaj, wygląda to tak. Słupy z kamienia, nierównego, bez fug żadnych, do tego dechy. Brama zagłębiona w to wszystko i wyszła świetnie. Naprawdę świetnie się z tym wszystkim komponuje i super wygląda. Brama robiona w pradawnej technologii. 20 lat temu nie mieliśmy pojęcia, że w ogóle istnieją pewne rzeczy, które dzisiaj używamy z łatwością i są dostępne bardzo tanio. Brama jest oczywiście z napędem. Właśnie się otwiera. Z głośnym napędem. Nie będę do końca jej otwierał, pokażę Wam tylko, o co chodzi. Używaliśmy w niej jeszcze metalowych listw. W tej chwili używamy plastikowych. Są bardzo cichutkie. Zobaczcie, brama porasta mchem. Była tylko raz pomalowana przy montażu jakąś farbą podkładową. Troszkę rdza wychodzi, ale nie żre jej strasznie. To jest wszystko takie powierzchniowe. I brama się dobrze miewa. 20 lat ona tutaj pracuje. Słuchajcie, takie rzeczy zamontowywaliśmy wtedy. Nie wiedzieliśmy jeszcze o ceowniczkach, o rolce pod spodem, tylko rolki od paleciaków, których łożyska już prawie nie istnieją. One naprawdę świetnie dalej jeszcze pracują. Tak to wtedy zmontowaliśmy. Wszystko kotwione do słupka. Zobaczcie, jaka technologia. Fakt jest jeden, że już wózki można było wtedy kupić i wózki zamontowaliśmy kupne. Gdyby nie można było, pewnie byśmy sami zrobili. Deski na powietrzu już porosłym mchem, grzybami i nie wiadomo czym jeszcze, ale prezentuje się to świetnie, tak jak widać. Trzyma styl reszty ogrodzenia. Brama jest świetnie wkomponowana i naprawdę robi to fajne wrażenie. Na kolejnym filmie pokażemy Wam tą naszą bramę, którą teraz robimy, tą ciemną, malowanej w RAL-u 7021. Jako że zajmujemy się też wózkami widłowymi, to kolory wózków widłowych to są kolory kabin Stihl Linde. Automat do bramy zamontowany 20 lat temu był dwa razy droższy niż jest teraz i chodzi nadal świetnie. Dobrą robotę robili. Także zobaczcie, jak ładnie brama skomponowana z ogrodzeniem. Świetnie, nie? W naszej bramie obecnej będziemy robić deski w pionie. Deski już nie będą miały takiego braku oflisu, jak tutaj jest. Tutaj było to celowo robione, tak jak reszta ogrodzenia. Czyli styl country, styl nieobrzynanych desek, nie oflisowywanych, tylko branych tak jak leci. No, widać to doskonale na ogrodzeniu. Zobaczcie. Deski są świetnie wyglądają.
Obecna brama, tak jak już mówię, deski będą przycinane i będą przede wszystkim w pionie. Pomysł na ogrodzenie jest taki, że deski będą pionowe, ale różnej szerokości, nie będą miały stałego wymiaru. Stałą zrobimy prawdopodobnie szczelinę pomiędzy deskami i na całym ogrodzeniu. Chociaż nad tym się też jeszcze zastanawiamy, ale to już dojdziemy do tego pewnie podczas montażu i przymiarce kilku elementów. A deski tak jak będą zamontowane, tak jak lecą. W ogóle będą to deski używane podczas budowy domu przy szalunkach, takie już poniszczone, będą później szczotkowane, opalane, docinane na wymiar i dopiero montowane. Też zobaczycie, jaki fajny efekt robią te deski. Niesamowicie fajny. Dobra, to by było na tyle. To jest jedna z naszych realizacji dawnych, znaczy jedna pierwsza nasza realizacja, świetna. Bardzo, bardzo stara, 20-letnia, tak się miewa po 20 latach. Zobaczcie, ale tej rdzy tu trochę wychodzi. Gdzieś tam widać, no ale tutaj te rolki właśnie jeżdżą po bramie cały czas i nie wygląda najgorzej. Słuchajcie, 20 lat nie załatwiło stali. Myślę, że kolejne 20 swobodnie przetrwa, a może i więcej. Także nie ma się co też tak tym martwić strasznie. Wiadomo, że nie każdy chce, żeby tam rdzę było widać, ale w tym przypadku tych desek, tego, to nie robi to naprawdę jakiegoś tutaj złego wrażenia. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Spotkamy się przy następnym odcinku, jak będziemy naszą bramę wykańczać. I wtedy zobaczycie już inny styl. To dzięki za uwagę. Do usłyszenia.